Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through Anything worth doing is a tough climb.
Ależ miejsce. Jest! Siedzi. Jest tam, kurczę, żeby się tylko nie zerwał. Jest! Słuchajcie, co tu się wydarzyło?
Anything worth doing is a tough
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. No trochę mnie nie było, lekka przerwa na kanale była, ale to jest związane z tym, że jestem, słuchajcie, chory. I ogólnie jeszcze do końca nie wyzdrowiałem, co pewnie słychać po moim głosie nawet. Ale słuchajcie, dzisiaj jedziemy na ryby, na rzekę pobliską, zapolować na jakieś grube okonie. Słuchajcie, stęskniłem się za rybami i nagrywaniem bardzo. Tydzień spędziłem w łóżku, także muszę powoli wracać do formy. Lecę spakować auto i słuchajcie, widzimy się nad rzeką. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Przed nami rzeka. Strasznie dużo tutaj jest. Zapomniałem, jak to się nazywa, no tej zieleni. Ale mimo wszystko i tak próbujemy. Mam ze sobą małe pudełeczko, w którym wziąłem ze sobą kilka kejtechów. W plecaku mam całe pudełko z gumami, ale pierwszą rzeczą, którą chcę przetestować, to są takie robaczki, które kupiłem sobie ostatnio w wędkarskim. No i zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało ręce i nogi. Założyłem to na delikatne główeczki jednogramowe, żeby sobie pospuszczać, pobawić się tym. Porzucam tym trochę. Jeżeli nic się nie będzie działo, to słuchajcie, lecę na kejtechy, ale póki co zobaczymy. Matko boska, jaka tutaj jest dzicz. Słuchajcie, to jest chyba strasznie płytko. No cóż, trzeba popróbować. Pod drzewka porzucam. Obrzucam fajnie te miejscówki tutaj. Ale tutaj jest płytko, nie, słuchajcie, idziemy dalej. Tutaj nie ma sensu łowić. Ogólnie mam nową wędkę i nowy, słuchajcie, podbieraczek, ale to wszystko wam pokażę później. Aktualnie to chcę dorwać jakąś rybę. Patrzcie tu, ta miejscówka już jest lepsza. Ja chcę jakąś inną. O, fioletowa. Moja ulubiona, może być. Myślę, że tutaj jednogramowa główeczka to będzie taka optymalna przynęta, jeżeli chodzi o łowienie. Ale chcę jakąś pierwszą rybę na tym kiju. Wiem, że tutaj na pewno ryby gdzieś są. Albo w tym odcinku, albo odcinek dalej. Ale są. I ja chcę je dorwać. Bo niektóre tutaj naprawdę są piękne te ryby. Tylko tutaj jest ten minus, że auta cały czas jeżdżą i jest dość płytko. Więc ciężko będzie cokolwiek dorwać. O, i ziela też jest sporo na dnie. Pustki jak na razie, słuchajcie. Nic. Nul. Ani jednego okonka. O, była ryba. No nie, idealnie jak to powiedziałem. Co jest grane? Dosłownie gdzieś tu, w tym miejscu. Czułem rybę. Naprawdę.
Jest, była. No, ale to są maluchy. To jest totalnie, totalnie ryba, po którą nie przyjechałem. Ale chcę rybę na ten kij i mnie to nie interesuje. Rzucam, rzucam. Ja ją złowię, słuchajcie. Dobra, no pierwszy kontakt z rybą był. Mam nadzieję, że nie ostatni i że coś weźmie normalnego w końcu, a nie same takie maluchy. O, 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 o. Nie wierzę, była ryba. A ja <laughs> akurat, słuchajcie, telefon chowałem. Musiałem odpisać w ważnej sprawie i no i nie ma. Dobra, tu ryb nie ma. Idziemy dalej. Bo to nie, tu nie ma ryb, nie ma ryb. Totalnie nul. Jest, była ryba, no nie! <laughs> Jakiego ja mam pecha! Co jest grane? No nie, no jestem chory. Jeszcze mam pecha. To jest niemożliwe. To jest o tyle słabo, że tutaj jest strasznie dużo tej zieleni na dnie. I na powierzchni też. Nawet przy zwykłym rzucie już ta przynęta obchodzi w te ziele, przez co ciężej jest złowić rybę, na pewno. Nie, dobra, słuchajcie, idziemy gdzie indziej, na inny odcinek tej rzeki. Tam mam nadzieję, że będzie czystsza woda i że nie będzie, słuchajcie, tej całej moczarki, która jest tutaj. Dobra, ogólnie powiem wam, że nie ma lekko. Idziemy. No chyba sobie żarty ze mnie robicie. Czy to jest ta rzeka? No nie. Przecież tu nie ma w ogóle... Nie. Nie, słuchajcie, no to nie może być prawda. Przyjechałem na rzekę, a rzeki nie ma. I ja to jestem farciarzem, jakich mało, nie? Słabiutko, słabiutko. A tu może zobaczymy. O, ale jestem uwalony. O matko. Nieźle się bawimy. O, no nie ma rzeki, no. Wyschła. Wyschła mi rzeka. Czyli zostało mi tylko łowienie tam. No nieźle. Dobra. Powracam na to samo miejsce, gdzie miałem małego konia na kiju. Porzucam sobie tu chwilę, słuchajcie. Pójdziemy sobie tam w tamtą stronę. Jeżeli przez te zielska nie uda mi się nic złowić, to jedziemy na inną rzekę dzisiaj. I mnie to nie <laughs> interesuje. Był zaczep albo było puknięcie. Prawdopodobnie to pierwsze. No i znowu było coś. Jest, jest pierwsza ryba. <laughs> Mamy to, słuchajcie. Maluch, no totalny maluch, no. Ale cóż zrobić? Jest pierwsza ryba, bez ryby stąd nie wracam. Nie jest ona za duża, malutka bardzo. Totalny mikrus, ale jest. Płyń, maluchu. Idziemy dalej, może znajdę jakieś inne miejsce z braniami, jeżeli nie, to zmieniamy wodę, bo nie ma sensu siedzieć na bezrybnej wodzie przecież. No gdzieś tu muszą być te większe ryby, no. Nie ma szans, że tu nic fajnego się nie kryje, no.
Ta rzęsa wodna mnie irytuje bardzo. Tutaj się nie da łowić przez nią. Na gumki. A ja właśnie chciałem na gumki połowić. Unlucky sytuacja troszkę. Zaczep za zaczepem. I rzęsa za rzęsą. Tak wygląda moje łowienie tutaj. Tak naprawdę. O, o, jest! Jest! Jest druga. Au! O, ale mnie pokuła. Jest! Druga. Nie, nie, nie. Złapałem. Złapałem, żeby nie było. Złapałem. Drugi mikrus. Totalny. Totalny mikrus, ale jest. Płyń. Ja nie chcę się bawić z takimi... Jest! Była druga! Co tu się dzieje? Patrzcie, jak mi gumkę ściągnęła. Ej, to mogła być już większa ryba. To mogła być już troszkę większa ryba. Dobra, słuchajcie, ja sobie połowiłem tam trochę na tej rzeczce, ale powiem wam, że tam to jest kompletny dramat, masakra jakaś, więc lecimy teraz nad kolejną, właśnie już nad nią jestem i tutaj chcę zapolować na tego wielkiego okonia, bo wiem, że tutaj są. Na tamtej też wiedziałem, że są, ale co tam się wydarzyło na tej rzece, to nie mam pytań. Rzęsa wodna, masa krzaków i totalne mikrusy, a tutaj, słuchajcie, opadł poziom rzeki. No nie wierzę. No cóż. Dobra. Rozkładamy sprzęt. Wędeczka nowa River Master od Robinsona. Elegancko. I próbujemy. No. Pierwszy rzut. Ryba. Co prawda nie takich rozmiarów, jakich bym chciał, ale no co to jest? Przecież to jest lekko większe od mojej gumki. Niemożliwe. Maluszek totalny. Płyń, przyprowadź jakieś większe, proszę cię. Co to ma być? Ale i tak cieszę się, że w końcu wyszedłem nad wodę. Po ponad tygodniu leżenia w łóżku zdecydowałem, że jestem na siłach i wyszedłem sobie. Na pewno długo tutaj nie zabawię, ale chociaż trochę spróbuję obłowić tej rzeki. Może jakiegoś garbusa fajnego wyciągnę. Kto wie, zobaczymy. No ale słuchajcie, ta wędeczka przyszła idealnie w dzień, gdzie się rozchorowałem i musiałem leżeć w łóżku. I leżała ta wędka cały czas w moim pokoju. I było mi tak smutno, że nie mogę ruszyć nad wodę z tą wędką, przetestować jej, że naprawdę, no, nie wiem, czy rozumiecie mój ból, ale to było coś okropnego. Za to teraz, w końcu jest szansa wytestować sprzęcik. Może uda mi się dorwać coś większego, ale spędzę chociaż trochę czasu w końcu na świeżym powietrzu, nad wodą, a nie przed kąpem w domu, w łóżku. Dobra, słuchajcie, taktyczna zmiana na kolorek różowy, różowo-przezroczysty i działamy.
O, jest, jest, jest większa ryba. Jest, biorę siatę. Nie, puściła, no nie. Co jest, no. <coughs> Był większy okoń, kurczę. Może przyatakuje drugi raz, no. Słabo się wczepił strasznie. Ale oznaka, że są większe lekko okonie, była. Także to mi się podoba. Dobra, więc słuchajcie, ja sobie wracam już do domu. No kilka ryb wpadło, nie jest to zadowalający efekt moich połowów, ale powiem wam, że jutro skoczę sobie na kolejną rzekę. Oczywiście, jeżeli mi zdrowie na to pozwoli, popróbujemy na innej rzece. Może tam, ewentualnie pojadę jeszcze nad inny odcinek tej rzeki. No zobaczymy. Tak czy siak, jeżeli jutro będę się czuł dobrze, to widzimy się jutro. Dobra, więc słuchajcie, witam was w dniu drugim. Idziemy na rzekę, słuchajcie, i dzisiaj będę łowił na odcinku, gdzie złowiłem swojego pierwszego klenia w życiu. Dokładnie. Moim celem dzisiaj znów jest złowienie dużego okonia, ale może jakiegoś klenia tutaj uda mi się wyrwać. Kto wie, zobaczymy. Ja już się trochę lepiej czuję. <coughs> Dalej mam <coughs> kaszel, ale jest okej, jest okej. Mam nadzieję, że pogoda się nie zepsuje, bo jest strasznie marna, ale jak nie będzie padać, to będzie dobrze. Mam w razie czego jakieś ubrania zapasowe, także powinienem dać radę. No ale cóż, biorę sprzęt, słuchajcie, i lecę nad tą rzekę dorwać jakąś rybę w końcu. Dobra, słuchajcie, no jesteśmy nad rzeką. Pierwsza miejscówka już na mnie czeka. Ogólnie tutaj wody przybrało z tego, co widzę. Na innych miejscach, <clears throat> gdzie wczoraj byłem, opadła rzeka, a tutaj przybrało. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę być w błędzie, więc zobaczymy. Może tutaj jest szansa na złowienie jakiejś fajnej ryby. Mam taką nadzieję. No miejscówki wyglądają epicko. Dojście do miejscówek pewnie będzie ciężkie. No i trochę ziela jest, ale jak to na rzekach. Z tego co widzę, tutaj też jest podpórka, także no na pewno ktoś tutaj łowi. Chciałbym na tym kiju zawalczyć z jakąś lekko większą rybą, typu właśnie fajny okoń bądź jakiś klenik. Ale na razie nic nie goni kompletnie mojej przynęty. Nie podoba mi się to. Gdzie te ryby są? Ależ miejsce. Jest! Siedzi! Kleń! Siedzi kleń! Słuchajcie, jest! Nie wiem, jak go wyciągnę z tych krzaków, ale mam podbierak taki, że bez problemu mogę go podebrać stąd. Jest tam, kurczę, żeby się tylko nie zerwał. O, wyszedł. Jest, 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 jest.
Jest! Jaki kleń! Słuchajcie, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Jest! Ależ bysior! Chyba największy kleń w moim życiu. I drugi zarazem. <laughs> Ależ byk! Niemożliwe. Co tu się wydarzyło? Dobra, słuchajcie, ja nie mam pytań, co tu się stało. Patrzcie, jaki piękny kleń. Przepiękny. No bysior. Ależ się cieszę, naprawdę. Opłacało się wyjść chory z domu. Bardzo się opłacało. Przepiękna ryba. Niestety nie mam statywu, żeby wam lepiej pokazać, ale jest rzeczna ryba. Po to przyjechałem, po to przyjechałem. Przepiękny kleń. Piękna ryba, słuchajcie. Zmierzymy ją sobie i zaraz ją wypuszczamy i lecimy łowić dalej. Kurczę, ale się cieszę. No, coś pięknego. Dobra, słuchajcie, mierzymy go. Nie jest tu zarówno, więc nie będzie idealnie, ale ma 36 centymetrów. Grubiutki, fajny, mega piękna rybka. Przepiękna rybka z rzeki. To mi się podoba. Wpuszczamy ją z podbieraka od razu. Podbierak już się przydał. Zdał egzamin. O, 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 o. O. Jest! Popłynął, yeah! No, słuchajcie, tego mi było trzeba. W końcu jakaś piękna ryba na kiju. Wiem, że może większość z was łowi większe u siebie, ale u mnie tutaj z kleniami jest naprawdę ciężko, co możecie zobaczyć po moich filmach, bo to jest mój drugi kleń, a na rzece łowię już naprawdę, naprawdę sporo. Łowiłem sporo razy, kupę czasu spędziłem na tych rzekach i była lipa. A teraz taki piękny kleń. Prawdopodobnie moja życiówka, bo ten wcześniejszy był mały. W końcu udało mi się klenia złowić. Drugi kleń w tym roku i drugi kleń w życiu. Coś pięknego. Także na tej rzece jeszcze sobie tutaj, słuchajcie, porzucam na tego woblera. Nie mam zamiaru się stąd ruszać. Oczywiście będę szedł w górę rzeki, żeby iść tam, gdzie ryby nie są popłoszone, bo tutaj już pewnie popłoszyłem wszystkie ryby. Podbierak zdał egzamin, wędka zdała egzamin. Nowe rzeczy przetestowane. No i teraz to mam siłę łowić i chęć. Nie to co wczoraj zaczęliśmy od małych, skończyliśmy na małych okoniach. A dzisiaj zaczynamy od grubego klenika. Cudo, cudo.
Słuchajcie, Tymbark prawdę wam powie, aż chce się żyć po tym kleniu. Ach, to prawda. Ogólnie nie wiem jak wy, ale ja jak jestem nad rzeką i jak przechodzę koło byle jakiego drzewa, typu dąb, brzoza i tak dalej, to szukam grzybów. <laughs> Mam coś z grzybiarza. Kiedyś jak byłem młodszy, to z Wojtkiem cały czas na grzyby lataliśmy i coś mi zostało z tego. Z tamtych starych lat. Dobra, słuchajcie, a więc ja już się zawijam do domu. Mam mokro w butach, mokre buty mam. Jestem spocony strasznie, no bo jednak jak się jest chorym, to się szybko poci. Dzisiaj było naprawdę spoko, bo złowiłem klenia. Nie spodziewałem się tego, że złowię klenia, co mnie bardzo cieszy, naprawdę. Więc jutro jeszcze raz przyjedziemy na rzekę. Dokładnie nie będę wam mówił gdzie, bo jeszcze się zastanowię. Może tutaj wrócimy, porzucać chwilę na klenie i później pojedziemy w górę rzeki na okonie, ale to wszystko wyjdzie jutro w praniu, także ja już spadam do domu, idę się kurować i mam nadzieję, że jutro będę się jeszcze lepiej czuł i że będę mógł więcej czasu nad wodą spędzić. Witam was dnia trzeciego moich rzecznych przygód. Dzisiaj, słuchajcie, zaczniemy sobie od tego miejsca, gdzie wczoraj złowiliśmy klenia i mam nowe przynęty. Wydałem masę pieniędzy na to, ale mam nowe przynęty, typowo pod klenie, mniejsze, nie takie wielkie jak ta wczorajsza, na którą kleń wziął, więc powinny też te mniejsze ruszyć, ale ogólnie będę je musiał przetestować, no bo wybrałem je po prostu pod wygląd. Nie oszukujmy się, pod wygląd i mają napisane tutaj, nie wiem czy to będzie widać, kleń, więc chyba są kleniowe. Dobra, a tak jeszcze to ogólnie dzisiaj jest strasznie zimno, więc będę ubrany jak Eskimos. I założyłem już sobie wszystkie tutaj woblerki. Zaraz wam pokażę skalę, czym one się różnią od tych, które miałem. Dobra, ogólnie patrzcie, to jest woblerek, na którego łowiłem wczoraj, a to jest woblerek, który kupiłem dzisiaj i dzisiaj na nie będę łowił. Więc zobaczymy, które się spiszą. Ten jest większy, szerszy, bardziej masywny. Te są bardziej delikatne, malutkie, ale myślę, że pod klenia będą idealne. Zacznę sobie od takiego kolorku i zobaczymy. Jesteśmy nad kolejną rzeką i słuchajcie, tutaj będziemy próbować swoich sił dzisiaj. Ze względu na to, że na poprzedniej nic się nie działo. Mam nowe woblerki, więc chcę zobaczyć, czy tutaj cokolwiek będzie się na nie działo. Jednego już straciłem, ale mam chyba z 20, także <laughs> nie będę za nim płakał. Tutaj już wykonuję, nie wiem, z 15 rzut. Nic. Zaraz sobie zmienię kolorek. Popróbuję jeszcze na jakiś ciemniejszy, ale powiem wam, że szału nie ma.
Let's go. Próbujemy kolejny raz. Inna przynęta. Zobaczymy. I jest ryba! Jaki fajny okoń! Kurczę, akurat podbieraka nie mam przy sobie tutaj. Ale go wezmę. No dobra, duży on nie jest, ale jest okoń. O! Jest w siatce. Jeszcze się odczepił. Idealnie. Jest fajny już okoń. Całkiem, całkiem. Już wymiarowy. Także bardzo mnie to cieszy. Fajny, fajny, wymiarowy płyń. Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle z łowienia. No niestety zdrowie, mimo że jest coraz lepiej, to nie pozwala mi na całodniowe łowienie. I też na tych rzekach niestety za dużo się teraz nie dzieje. Mimo wszystko mam nadzieję, że film po lekkiej przerwie wam się spodobał. I słuchajcie, ja teraz muszę wyzdrowieć, żeby w 100% być zdrowy, także nie obiecuję, że w przyszłym tygodniu będzie film, ale postaram się jak najszybciej wyzdrowieć i słuchajcie, od dnia, w którym już wyzdrowieję, ruszyć z powrotem na rzekę, no bo po coś te woblery kupiłem i dorwać jakieś piękne ryby, pojechać gdzieś dalej nad rzekę, nie tylko tutaj w moich okolicach i dorwać coś fajnego. Wbijajcie na mojego Instagrama, tam będą wszystkie informacje, kiedy wpadają odcinki i tak dalej, także warto obserwować i na 20 tysięcy robimy konkurs, a już niedużo nam brakuje, także polecam. Ja słuchajcie, lecę się kurować, muszę wyzdrowieć jak najszybciej i do zobaczenia w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że już wkrótce.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.